O cię panie. Nie dość, że człowiek wyjedzie raz na <laughs> miesiąc czasu quadem, to jeszcze se zapomni kamery włączyć. Brawo. Kamil, jesteś vlogierę, a więc siemandero, moi drodzy, witam was z pokładu najbrzydszego quada na świecie. <laughs> W najbrzydszym kolorze. O Boże. R M osiemset Duo. Nasza demóweczka, którą aktualnie dysponujemy. W ślicznym kolorze <laughs> niebieskim. Ostatnio wrzuciłem wam prezentację tego, e, R M A w wersji Trophy w kolorze czarnym. Także kto nie widział, niech sobie obejrzy, bo wygląda on dużo, dużo bardziej poważnie niż ten kolorowy wariat, który, który jedzie fajnie. Powiem wam, że kurczę, znaczy mówiłem wam już o tym, że podoba mi się praca zawieszenia w tym quadzie. No i tak, Kamil, zakurzyłeś. Tak to jest, no człowiek wyjedzie raz na miesiąc quadem. Straszne upały, słuchajcie, były. Znaczy były. W sumie nadal można powiedzieć, że, że są, będą, tylko dzisiaj jakoś tak trochę, trochę normalniej się zrobiło. Eee, mam nadzieję, że nie złapie mnie żaden deszcz, bo akurat tym jakoś specjalnie to się nie jaram. Słuchajcie, niedługo będzie kolejna dostawa R M-ów. Będą piękne kolory. <laughs> Czarne! Ta wersja Trophy jest bardzo zbliżoną wersją do tego, co oferuje nam Stels. W R M-ie mamy dodatkowo snorkle. Także Naprawdę możecie się e, nad nią gdzieś tam zastanowić. Mówię to szczególnie do tych osób, które czekają na tego Stelsa i jeszcze nie wiadomo ile będą czekać. Może być to miesiąc, może być to dwa, ale tak jak mówiłem, tak jak pisałem klientom, pewnie będzie to czwarty kwartał tego roku, o ile w ogóle. Generalnie e, ta demóweczka, na której ja jadę teraz, też będzie gdzieś tam bardzo, bardzo niebawem do, e, do sprzedania, bo następna demóweczka, jaką ja będę chciał, to będzie właśnie e, Trophy. <laughs> Krzaczory, znowu mi kamerę wyłączą. Eee. Kurde, fajne w R M jest to, że on ma takie walnięcie w gaz fajne. Trochę, trochę to wszystko e, inaczej działa niż w Stelsie, który jest taki bardziej jakby ospały. Muszę się jeszcze przyzwyczaić do działania wspomagania w tym quadzie, bo ono działa progresywnie. Eee, nie tak jak w Stelsie jeden do jeden, że po prostu przy pięćdziesięciu pięciu całkiem jest odłączane. Ale e, tutaj dzieje się to dużo, dużo płynniej. Chociaż powiem wam szczerze, że ja i tak jestem e, fanem. Spróbujemy sobie offroadowe ustawienie. E, ja i tak jestem fanem tego, jak wspomaganie e, działa praktycznie cały czas z tą samą siłą, bo tak jestem po prostu przyzwyczajony i tak najbardziej tego kładziora gdzieś tam czuję. Tu może będzie jakieś błotko, chociaż dzisiaj na błotko to ja nie jestem ubrany, ponieważ nie mam ciuchów. <laughs> Nie mam ciuchów. Jadę nago. Ale tu się wertepunie porobiły. Halo, halo. Chodźcie, panie. To w sumie pierwsze błoto tego kładziora, bo on ma, znaczy już ma troszkę więcej. <laughs> Już ma ponad dwadzieścia, ale przedtem miał dziewiętnaście klocków przejechanych. Także to naprawdę e, malutko. Powiem wam, że strasznie narzekam teraz na brak czasu. Dlatego, że no budowa w Lubeni wre. W tym tygodniu mają wylewać, e, bo już pod dom jest tam zrobione fundamenty, ślepe wylewki, jakieś tam inne rzeczy.
A w... Tu nigdy nie jechałem. A w tym tygodniu mają ten, wylewać yy, fundamenty pod, pod salon. O, ale tam wciągnęło. Kurde, te pola to się zmieniają. Co wyjazd. E, także będą lali sobie te wyleweczki pod salon, bo już po prostu ja o niczym innym nie myślę, tylko chciałbym już tam być, tam już mieszkać. Ale to przy bardzo dobrych wiatrach będzie to końcówka e, tam następnego roku. O kur... Myślałem, że nie mam kamery. <laughs> O cię panie! Bo ona jest w trochę innym miejscu zamontowana. <laughs> Jak GoPro. A że ja nie jeździłem chwilę. No, także reasumując, jest bardzo mało czasu na to wszystko. A z quadami się dzieje no od groma rzeczy. Przeglądy, zamówienia i inne okołokładowe tematy. I dzisiaj właśnie pojechałbym sobie kilka dróg takich obczaić, które, które nigdy nie, nie wjeżdżałem. Ale tu pewnie się zaraz wrócę. No tak, bo tu w sumie nie ma nic. Tu będzie jakieś pseudobłoto. A, i testuję sobie buty. Takie pers-, znaczy testuję, to nie są buty na kładziora, ale wam w sumie pokażę. Eee, ogarnia je Mariusz z firmy Weti kropka p l. <laughs> Wyżnąłem orła. Takie personalizowane tenisóweczki na lato. Quadowy vlog, Kamil, YouTube. Są mega zajebiste, bo są produkowane w Polsce i się stópka nie poci. Wbijajcie sobie na weti kropka p l. Eee, one tam będą za niedługo, jak sobie jeszcze chwilkę potestuję, bo z dwa miesiące je już mam. Także zrobię wam wtedy jakąś taką prezentację ich i takie podsumowanie, bo mamy ich kilka rodzajów. O cię panie, trzeba będzie myć. Co to z drzewo zwalili? Drzewna zwalają. Ha, tu będzie wklejka czy nie? E, nawet nie, nawet git. A, stópki mokre mam. Kurde. Panie, jak ja do Rzeszowa muszę wracać.
A na szesnasty muszę iść do dentysty. Haha. Taki umorusany. Ej, ale powiem wam szczerze, że ten quad naprawdę spoko jedzie. Porównując do wszystkich quadów e, chińsko, rosyjsko, tajwańsko, srańsko, ruchańsko, to, to R M naprawdę nie odstaje totalnie od żadnego. Kurde. Ogień na tloki! Kamera jest? <laughs> A, jest kamera! Powiem wam, że ja tak się nie mogę doczekać tych lubeńskich całych widoków i wszystkiego. Kurde. No nie, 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 to te, te buty nie są wodoodporne w ogóle. To nie, to... To Kamil. To będziesz musiał skarpety przebrać. Ajajaj. <laughs> Powiem wam jeszcze taką rzecz, że e, mnóstwo ludzi e, przyczepia się do mnie, że ja nie jeżdżę w ciężkim terenie. Niektórzy nawet sobie mogą, znaczy mogą, <laughs> mówią, że e, jeżdżę jak pi***, ale moi drodzy, pamiętajcie, ja sobie założyłem ten kanał jako totalny amator, bo zawsze marzyło mi się, e, po prostu marzyła mi się jazda, czy to na motocyklu, czy to na kładzie, a że motocykla nie mam, bo nie mam prawka i robił go nie będę, bo po prostu, nie wiem, nie mam na to ochoty, to kupiłem sobie quada. I generalnie ja sobie jeżdżę totalnie dla relaksu. A to, że jestem ogarniętym chłopem e, biznesowo, no to to już tylko możecie brać przykład i rozwijać się po prostu, no bo kurczę, bo nie oszukujmy się, że ja cztery lata temu kupiłem pierwszego quada na raty za dwadzieścia tysięcy. <laughs> trzysta sześćdziesiąt złotych raty miałem, pamiętam. A dziś? No dziś jest zupełnie inna sytuacja, nie? I to jest właśnie piękne. Fajne jest też to, że ja nie muszę totalnie nikomu niczego wciskać, ponieważ ludzie sami przychodzą. E, I mają zawsze u mnie wolny wybór, a przychodzą dlatego, że po prostu przez ten okres czasu no potężne zaufanie sobie zdobyłem. E, oczywiście jest tam kilkanaście osób, które gdzieś tam będą zawsze orły, <laughs> orzeł, orzeł yy, leciał. Kilkanaście osób, które gdzieś tam zawsze będą płakały. Ale skoro mają na to czas, skoro mają czas na to, żeby się przypierdolić do mnie, no to nie wiem, ja nie mam czasu. <laughs> Ja robię swoje od lat. Wyjazd na chwilę kończy się przeważnie właśnie tym, że o cię panie, ty. <laughs> Ja nie wiem, co tu jest niestety. Ale tu się odbywają zawody aut terenowych. Także tam może być grubo. Dlatego nie zaryzykuję. <laughs> Tu w ogóle jest jakiś tor. Ha, bagienko. Ocie panie. No, tu się offroady. Kolbuszowa cztery razy na, znaczy cztery na cztery się uskutecznia. E, wracając do tego, że ja sobie tak jeżdżę lajtowo. Ludzie, ja po to kupiłem quada. Ja nie będę nigdy startował w zawodach. Ja nie potrzebuję adrenaliny na quadzie. Naprawdę, to nie jest... Nie po to. To ma być totalny relaks. Totalny chill. Totalne jolo. <laughs> Ale na quadach jako tako, no, znam się trochę. Bo tutaj jeszcze jakaś dróżka. Bo jeździłem mnóstwo modelami. A dla tych, co myślą, że jakiegokolwiek quada nie dostaję i ja na przykład muszę go e, zachwalać, bo jak inaczej, bo inaczej to nie wiem, to mnie ktoś tam zabije. <laughs> To nie, to nie jest tak. Tak może było gdzieś tam na początku, jak kanał był malutki. E, no, przy tych zasięgach teraz to generalnie nie ja proszę o quady. No, także teraz to się troszkę wszystko odwróciło. Teraz jest tak, jak być powinno. Czyli jest tak, że e, ja nic nie muszę, ale wszystko mogę. <laughs> Także fajnie jest dojść sobie do takiego etapu, gdzie możesz totalnie wszystko, ale nic nie musisz. I każdemu polecam. To fajna sprawa jest. Także moi drodzy, kto czeka na fikołki, na topienie quadów, zalewanie silników wodą z błotem, to nie! Nigdy. Tutaj będzie coraz więcej treści garażowych. Coraz więcej treści. Nie, tam do lasu nie jadę, bo tam, tam nie przyjadę, chociaż jak byłem małolatem, to tam był tor. Eee, ocie panie. Pole kukurydzy! Tam był tor dla rowerów. O panie! Skręcaj!
No, chcę zrobić więcej takich treści e, garażowych, więcej tematycznych rzeczy, więcej poradników, <laughs> tutoriali i takich tematów. A mówię, a kładziorkiem sobie będę jeździł gdzieś tam lajtowo. Ja w ogóle bardzo bym chciał sobie pojechać na wakacje. Ale nie mam <laughs> czasu. Tu jest cmentarz. Ocie panie. Kurde. Teraz pytanie. Jechać czy nie jechać? <laughs> Nie, dobra, coś tu jest. Także <laughs> czasem jak mieszkacie w jakichś terenach i jeszcze nie macie kładziora, to myślicie sobie, a tam u mnie pewnie nie ma gdzie jeździć i tak dalej. Słuchajcie, wystarczy, że zaczniecie trochę eksplorować świat i zapuszczać się trochę dalej niż, niż zawsze to robiliście, nie wiem, samochodem. I naprawdę odkryjecie wtedy sztos. Burze były, drzewa powalone. O nie, nie, to tu na pewno nie przejadę. O, tutaj to lipa. Tam niszczył też nie będę, bo szkoda. Przyjedziemy z siekierą.